Witam Państwa bardzo serdecznie, już prawie że poświątecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. Sponsorem naszego dzisiejszego programu jest salon meblowy Meble Joanna Filice, oferujący szeroką gamę mebli kuchennych, pokojowych, dziecięcych oraz biurowych, a także narożniki, kanapy, fotele, sofy i wersalki. Salon meblowy Joanna projektuje i wykonuje również meble pod wymiar. Zapraszamy do salonu w miejscowości Filice trzydzieści dwa A oraz w Lidzbarku przy ulicy Przemysłowej piętnaście. Salon meblowy Joanna wspiera lokalny sport. A teraz przechodzimy już do informacji sportowych. Rozpoczynamy od tenisa stołowego. Jest już decyzja Polskiego Związku Tenisa Stołowego w sprawie rozgrywek w polskim tenisie, o czym już informowaliśmy wcześniej. Zarząd postanowił na swoim posiedzeniu, że rozgrywki w Superlidze mężczyzn zostały zakończone po dwudziestu kolejkach. Co to oznacza? Znaczy to, że, drodzy Państwo, mistrzem Polski zostaje drużyna z Jarosławia, wicemistrzem zespół z Grodziska, a brązowy medal przypada drużynie działdowskiego Dekorglasu. Zarząd P Z T S postanowił, że Superligę opuszczają dwa ostatnie zespoły z tabeli, czyli Warta Kostrzyn oraz Pogoń Lębork. Do Superligi awansowały dwa zespoły z pierwszej ligi, mistrzowie swoich grup. Są to Palmiarnia Zielona Góra, to powrót tego zespołu do elity, oraz Kolping dwa Jarosław. Czy ten zespół będzie występował w Superlidze, jeszcze nie wiadomo, bo dwie drużyny z tego samego klubu nie mogą uczestniczyć w jednej klasie rozgrywkowej. Dla działdowskich kibiców jest jeszcze jedna dobra informacja. Otóż rezerwowy zespół Dekorglasu jako lider w rozgrywkach drugiej ligi uzyskuje awans do grona pierwszoligowców. A co ze składem naszego pierwszego zespołu? Otóż jak mnie poinformował Gabriel Chojak, właściciel firmy Dekorglass i klubu jednocześnie, w naszej drużynie pozostaje nadal Wei Shihao, który ma już obywatelstwo chorwackie. A co się z tym wiąże? Będzie mieszkał, już zresztą mieszka na stałe w Chorwacji i jego przyjazd na każdy mecz będzie znacznie łatwiejszy. Są również bardzo zaawansowane rozmowy, potrzeba tylko przysłowiowej kropki nad i, a wówczas podamy cały nowy skład Dekorglasu. Te ustalenia dotyczą dwóch Europejczyków. Trwają nadal rozmowy o pozyskanie jednego Azjaty na wypadek naszego udziału w rozgrywkach Ligi Mistrzów, bo do takowej pewnie się zgłosimy. Kiedy rozpocznie się nowy sezon? Dziś nie zna odpowiedzi na to pytanie chyba nikt. Drodzy Państwo, przypominam jeszcze aktualną tabelę po dwudziestu kolejkach rozgrywek Superligi i to jest już ostateczna tabela sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Na pierwszym miejscu Kolping Jarosław, Mistrz Polski, na drugim miejscu Bogoria Grodzisk, wicemistrz Polski, na trzecim Dekorglass Działdowo z brązowym medalem. I dalej czwarte miejsce Dojlidy Białystok, piąte Energa Toruń, szóste miejsce Polonia Bytom, siódme Gwiazda Bydgoszcz, ósme A Z S Rzeszów, dziewiąte A Z S Gdańsk, dziesiąte miejsce Olimpia Unia Grudziądz, jedenaste spadkowe miejsce Pogoń Lębork i dwunaste także spadkowe miejsce Warta Kostrzyn. Zresztą tabelę widzimy na naszym monitorze. I jeszcze zostajemy na moment przy tenisie stołowym. Wrablik walczył w Pradze. Na przełomie marca i kwietnia grający trener działdowskiego Dekorglassu Jiří Wrablik uczestniczył w dwóch turniejach tenisa stołowego w Pradze. W pierwszym z nich, dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego marca, odniósł bezapelacyjne zwycięstwo, pokonując w grach eliminacyjnych sześciu rywali, a tylko z jednym przegrał. W finale turnieju nasz zawodnik pokonał swojego rodaka Tomasa Treglera trzy do jednego, z którym w grach eliminacyjnych przegrał dwa do trzech, a zatem bardzo udany rewanż naszego tenisisty. W drugim turnieju, drugiego i trzeciego kwietnia, w grach eliminacyjnych Wrablik wygrał ponownie sześć pojedynków i znowu przegrał jeden. W finale uległ jednak swojemu rywalowi z Czech, Tomasowi Treglerowi, dwa do trzech i z tym samym rywalem przegrał także jeden pojedynek w grach eliminacyjnych jeden do trzech. W sumie udane występy naszego grającego trenera w okresie pustki sportowej. W obydwu turniejach występowali sami Czesi. Jak powiedział Jiří Wrablik w jednym z wywiadów dla mediów czeskich, bezpieczeństwo epidemiczne zawodników w tych turniejach było zapewnione. A teraz tradycyjnie już przechodzimy do naszej kartki z historii działdowskiego sportu. Kartka z historii to już odcinek piąty. Jest to kartka z historii działdowskiego sportu, którą wybrałem z materiałów opracowanych przed laty przez Wilhelma Kornalewskiego. Dziś o szkolnym kole sportowym. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym otworzono Państwowe Seminarium Nauczycielskie w Działdowie. Inicjatorem i organizatorem tego zakładu kształcenia nauczycieli był ksiądz Ewald Lodwich. Profesor Andrzej Chodun, jeden z nauczycieli seminarium, powołał szkolne koło sportowe. Miało ono zapewnić rozwój i utrwalenie nawyków w procesie obowiązkowego wychowania fizycznego, rozbudzenie aktywności wśród uczniów, zapewnienie młodzieży możliwości specjalizacji i podnoszenia poziomu w lekkoatletyce, piłce nożnej, a w okresie zimowym w narciarstwie i łyżwiarstwie. Szkolne koło sportowe Państwowego Seminarium Nauczycielskiego dzięki ogromnemu wysiłkowi grona nauczycielskiego, na czele którego stał od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego Józef Biedrawa, szybko zdobyło popularność nie tylko na Działdowszczyźnie, ale i za granicznym kordonem. Państwowe Seminarium Nauczycielskie w Działdowie zwracało w swej pracy dużą uwagę sprawom wychowania fizycznego i sportu młodzieży, które były jedną z podstawowych form aktywności człowieka.
Do czołowych reprezentantów sportowych seminarium należeli Adam Karbonowski, pchnięcie kulą i rzut dyskiem, Józef Karbonowski, sto metrów, skok w dal i wzwyż, Wiktor Chyliński, skok w dal i skok o tyczce, Józef, Józef, przepraszam, Józef Ratajczak, pięciobój lekkoatletyczny, Henryk Bommet, rzut dyskiem i skok wzwyż, Wojciech Boruta, sto metrów i skok w dal, Józef Wróbel, biegi długie, Roman Kaczan, sto metrów i wielu uczniów uprawiało także piłkę nożną. Od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego Państwowe Seminarium Nauczycielskie ulegało stopniowej likwidacji i przekształceniu na Państwowe Koedukacyjne Gimnazjum i Liceum w Działdowie. Do najwybitniejszych zawodników Państwowego Gimnazjum w Działdowie należeli Wilhelm Kornalewski, rekordzista polskich szkół średnich w rzucie oszczepem, pchnięciu kulą i rzucie dyskiem, członek kadry narodowej Polski przygotowującej się do Igrzysk Olimpijskich w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Tokio, zwycięzca wielu zawodów lekkoatletycznych, centralnych i wojewódzkich w wielu miastach. Jerzy Szóston, sprinter biegający sto metrów w czasie jedenaście i trzy dziesiąte sekundy. Stanisław Sieracki, pchnięcie kulą i rzut oszczepem. Henryk Rutkowski, rzut oszczepem. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku działalność Państwowego Seminarium Nauczycielskiego i Państwowego Koedukacyjnego Gimnazjum i Liceum zostało zawieszone. I to wszystko, jeżeli chodzi o nasze informacje sportowe. Na zakończenie przypomnę, sponsorem naszego dzisiejszego programu był salon meblowy Meble Joanna Filice, oferujący szeroką gamę mebli kuchennych, pokojowych, dziecięcych oraz biurowych, a także narożniki, kanapy, fotele, sofy i wersalki. Salon meblowy Joanna projektuje i wykonuje również meble pod wymiar. Zapraszamy do salonu w miejscowości Filice trzydzieści dwa A oraz w Lidzbarku przy ulicy Przemysłowej piętnaście. Salon meblowy Meble Joanna wspiera lokalny sport. I to tyle na dzisiaj, drodzy Państwo. Przypomnę, program zrealizowali Marcin Ostrowski i Elek Cichosz. Żegnamy się tradycyjnym do usłyszenia i do zobaczenia w naszym kolejnym programie. Do widzenia.